Witajcie kochani, witam Was serdecznie z mojego magicznego miejsca. Jak widzicie, jest tutaj bardzo przytulnie. Tą kompozycję zrobiłam dzisiaj specjalnie dla Was. Zobaczcie, moja cudowna, nowa, kryształowa lampa, do tego piękna karafka przywieziona z Anglii, również kryształowa i srebrna. Srebrna taca ze złoceniami, z listkami na bokach oraz ze złoconymi rączkami. Również w tle zegarek, zegarek przyniesiony z wystawki, który leżał brudny, czarny, który odnowiłam, wyczyściłam i zamontowałam nowy mechanizm. A to, kochani, to, czemu się tak dziwiliście, to piękna ikebana, naczynie kryształowe ze srebrem, z kratką srebrną na górze. Specjalnie Wam tutaj pokazuję. Tą kompozycję z róż zrobiłam specjalnie dla Was. Jak widzicie, taką ikebanę można postawić wszędzie. Na stole nie przeszkadza przy wykwitnej kolacji. Wykwintna kolacja również lubi takie elementy różano-zdobnicze. I jak widzicie, tutaj na tym stole są wszystkie rzeczy, które wyglądają bardzo luksusowo, a które były zakupione za grosze. Ta pięknie robiona serwetka na szydełku kosztowała 1 euro. Taca, którą widzicie ze złotymi, pozłacanymi bokami i rączkami, kosztowała 1 euro. Mam takie dwie tace. Ta mniejsza kosztowała 1 euro, tamta większa 2. Tutaj są również, kochani, jeszcze kryształowe szklanki i także, słuchajcie, piękna karafka ze srebrną górą i rączką. I zobaczcie, te cięcia są prawie identyczne. Cięcia kryształu. Piękna kryształowa karafka do wody Jest prawie tożsama z cudownymi cięciami kryształowymi na mojej nowej lampie. Nie wiem, czy Wam mówiłam, lampa kosztowała 25 euro. Jest to kryształ z mosiądzem. Bardzo się Wam podobała z tego, co słyszałam, ale ktoś mnie pytał również o czyszczenie abażurów. Abażury czyszczę w jeden wiadomy mi sposób, <laughs> czyli słuchajcie, wkładam abażur do wanny, rozkręcam go jak mogę najbardziej, używam do tego płynu do naczyń i czasami szczoteczki, a czasami gąbeczki. Zaraz Wam pokażę te moje pomocne przedmioty. Jest taka biała gąbeczka w Niemczech, w Rossmannie. Narysowane są tam buty. Słuchajcie, te gąbeczki są niesamowicie magiczne dla mnie, ponieważ czyszczą wszystko. Jeżeli nawet mamy poplamione abażury, ale jak widzicie, u mnie te abażury wyglądają jak nowe. Każdy abażur piorę w ten sposób, suszę potem i jeżeli są frędzelki, to zawsze je wyczesuję, żeby były piękne i żeby wyglądały jak nowe. Czyli widzicie, jak tanio i pięknie można urządzić pałacowe wnętrze, które kocham, po prostu kocham. Być może podoba Wam się również taki wystrój. Kochani, a teraz pokażę Wam, czym to wszystko czyszczę. Prosiliście mnie o taką instrukcję, czym można wyczyścić trudne plamy lub trudne miejsca. Słuchajcie, jest tutaj w Rossmannie takie pudełeczko, w której umieszczone są gąbeczki. W każdym pudełku jest 6 sztuk. Ta gąbeczka wygląda tak. Być może w Polsce takie gąbeczki też również są. Natomiast wycierają wszystkie trudne zabrudzenia. Jak macie nawet na waszych ubraniach cokolwiek, Jeżeli chcecie wypucować zlewozmywak, jeżeli chcecie wyczyścić buty, jeżeli chcecie wyczyścić coś, co Wam sprawia trudności i jest to plama trudna do wyczyszczenia, zawsze używam takiej gąbeczki. Jeszcze raz Wam pokazuję. Tutaj pokazane są te trampki, <laughs> natomiast ja używam tych gąbek do wszystkiego, przede wszystkim w kuchni. Jeżeli chodzi o czyszczenie abażurów, tutaj mam przelany zwykły płyn do naczyń i słuchajcie, zwykła szczoteczka, którą rozcieram ten płyn do naczyń i oczywiście obficie spłukuję prysznicem. Natomiast jeżeli chodzi o czyszczenie takich to obrazów krzyżykowych lub innych trudnych rzeczy, na przykład jakichś ram, które są trudne do wyczyszczenia. Tutaj widzicie, jest ramka dębowa. Oczywiście później można sobie posmarować jakimś tam płynem czy pastą do konserwacji drewna, w tym przypadku do ram dębowych. Natomiast ja zawsze najpierw czyszczę wszystkie przedmioty przyniesione z targu medycznymi chusteczkami. Są to chusteczki, które przysyła państwo niemieckie wszystkim swoim podopiecznym będącym na grupach inwalidzkich, w grupach inwalidzkich. I moja mama również takie chusteczki otrzymuje. Jak widzicie, są to różnej wielkości, do torebki, do wszelkiego rodzaju różnych miejsc w łazience, w toalecie, przy sobie. Ja sama tego używam. Na tyle jest tego dużo, że mogę z tego korzystać, nie kupując. Słuchajcie, chusteczki wyglądają w ten sposób. Są one nawilżone bardzo obficie spirytusem i można bezproblemowo czyścić miejsce w miejsce taką chusteczką. Jeszcze jeżeli chodzi o czyszczenie srebra, powiem Wam, że próbowałam również ze srebrnymi naczyniami. Oczywiście zawsze z pierwszego brudu czyszczę w ten sposób, dezynfekując obficie. Mam nadzieję, że zadowoliłam Was i wyjaśniłam, jak to robię. Oczywiście będę Wam pokazywała różne miejsca w moim domu sukcesywnie. Na razie widzieliście mój salonik. Bardzo, bardzo lubię to miejsce, odpoczywam w nim. Z mamą zawsze spożywamy posiłki przy stole, przy naszym okrągłym stole lub owalnym w rozłożeniu. Jesteśmy szczęśliwe, że możemy każdego dnia podziwiać nowe rzeczy i nowe przedmioty, które nam przybywają. Już jest ich troszeczkę za dużo, ale kochamy je tak bardzo, że nie jesteśmy w stanie z nich zrezygnować. Kochani, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że jutro zobaczymy się i będziemy opowiadać o zupełnie innych tematach, które być może równie Was zainteresują. Miłego wieczoru, kochani.